Siemano, witam was w następnym filmie na moim kanale. Dzisiaj też planuję wstawić dwa filmy, więc ten, który widzicie teraz, jest o godzinie piętnastej, a następny będzie już za parę godzin o godzinie dwudziestej, więc koniecznie ustaw sobie budzik, cokolwiek, żeby tego nie pominąć. I tak samo ustaw sobie tam niżej, jeśli chcesz, guzik subskrybuj, bo jest to dla mnie bardzo ważne, bo w tym roku chcę bić sześć tysięcy subskrypcji, no i po prostu byłoby fajnie, gdyby udało się to wbić. Dzisiejszy film jest oczywiście o Blowku. W ogóle jestem ciekaw, czy ktoś jeszcze pamięta jego osobę z internetu, bo na chyba dwa lata totalnie zapadł się pod ziemię. W sensie nie, że zapadł się pod ziemię, że nie wstawiał filmów, tylko po prostu jego filmy robiły po dwieście tysięcy wyświetleń, nieraz nawet spadały poniżej stu. Nie wynika może to z tego, że się skończył, znaczy no w pewnym sensie się skończył, tylko że zrobił za dużo nieodpowiednich treści według mnie, bo już dawno powinien zmienić content i nie zrobił tego w odpowiednim momencie, co doprowadziło jego kanał do upadku. Moim zdaniem bał się zmienić content z tego TikTokowego, te lifehacki z TikToka, zmienić to na przykład na vlogi, u niego by to zadziałało na plus według mnie, no bo średnio co półtorej roku jednak trzeba robić coś nowego, trzeba zmienić content na YouTubie, bo jednak szybko widzom się to nudzi, czego dobrym przykładem jest właśnie Blowek jako top jeden w Polsce pod względem subskrypcji, praktycznie pięć milionów subskrypcji, a no jego viewsy nie są za dobre. Ale my dzisiaj oczywiście nie o jego viewsach będziemy sobie rozmawiać, tylko o tym, że założył on swoją burgerownię.
Jak zauważyliście, na kanale coraz to mniejsze wyświetlenia. Spadki. Więc koniec. Zmieniam swoje życie i postanowiłem, że tak jak mister Beast otworzę własną burgerownię. Bo pomyślałem, że czemu by nie spróbować czegoś podobnego, tylko że w naszym kraju.
Jak na Polskę trzeba przyznać, że jest to coś innego, coś naprawdę fajnego i w samym filmie Blowek przyznał się, że po prostu wziął ten pomysł od mister Beasta, który ma swoją sieć właśnie fast foodów za granicą. Jest to świetny w ogóle pomysł na biznes, no bo jednak zapotrzebowanie na takie coś jest duże w obecnych czasach, no i jedzenie tak szybko się nie znudzi, jak na przykład ciuchy, jakaś linia ciuchów załóżmy. Więc tak jak mówię, jest to świetny pomysł na biznes i według mnie fajnie, że Blow wspomniał w filmie, że wziął to od mister Beasta, bo ludzie szybko dobraliby mu się do dupy za to, że kopiuje, a tak nic mu za to nie zrobią. Jego burgerownia nazywa się Blow Burger i jest to sieć wirtualnych restauracji. Jakby ktoś nie szczaił, o co chodzi, że o kurde, wirtualna restauracja, o co chodzi? Chodzi po prostu o to, że to jedzenie jest wykonywane w jakichś restauracjach i możecie je zamówić na przykład przez Uber Eatsa, Glovo, Wolta, Bolta, wiecie o co chodzi. To jedzenie jest dostarczane wam do domu, więc fizycznie nie możecie pójść do restauracji Blowka, że tak załóżmy, tylko po prostu to jedzenie jest dowożone do was. Ja tego oczywiście nie jadłem i nie jestem z Warszawy, więc to do mnie nie dojedzie, bo początkowo Blow założył to tylko w Warszawie i to z czasem będzie się rozrastać na inne miasta. Ale jeśli wejdziemy sobie na stronę i popatrzymy, jak one wyglądają, to wygląda to naprawdę ciekawie, bo jest to ciemna bułka, nie jest to taki typowy, zwykły burger i też są tam spoko składniki. Jak to smakuje, nie mam pojęcia. Jeśli ktoś jadł, to możecie napisać to w komentarzu, z chęcią przeczytam, jestem w sumie ciekaw. I też jestem ciekaw, jak wygląda jakość tych produktów, które są tam użyte. Czy jest to po prostu takie gówno typowe, czy da się to zjeść i jest to smaczne. Jak też wbiłem sobie na tą stronkę, to to jedzenie nie jest specjalnie drogie. Znaczy w sumie zależy jak dla kogo, bo na przykład burger kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a najdroższy trzydzieści złotych. Ja burgerów nie jem tak często, żeby się wypowiadać o cenach, bo nie orientuję się, jakie mniej więcej są. A jeśli ktoś jest pasjonatem takiego jedzenia, no to możecie też napisać w komentarzach, czy ta cena jest według was git, czy jest w porządku wobec ludzi, którzy będą to kupować. Ale według mnie wygląda to dobrze. Sama stronka też wygląda dobrze, jest naprawdę ładnie i schludnie zrobiona i naprawdę podoba mi się szczególnie to logo, które jest wykonane dobrze. Jeśli widniałoby to na jakimś lokalu czy coś, to ja bym z przyjemnością wszedł. No nic, ja na pewno życzę mu, żeby się odbił od dna, bo tylko upadły youtuber zrozumie, jaki to jest ból psychiczny, gdy wypada z algorytmu. A wierzę, że Blowek może się odbić, bo siedzi w tym YouTubie już od dwunastu czy trzynastu lat, zna się na algorytmach i jeśli zmieni content, czy zrobi jakiś kolejny nowy projekt, to dużo osób się zgromadzi na jego kanale i na nowo się wbije w trendy i w dawną topkę YouTube'a. No bo teraz jest w topce, jeśli chodzi o subskrypcje, no ale nie ukrywajmy, w dzisiejszych czasach już nie liczą się subskrypcje, tylko wyświetlenia. I to by było na tyle z tego filmu. Dziękuję, że oglądałeś, mam nadzieję, że do końca, a jeśli tak, to napisz komentarz, hashtag Blowek i byłoby super. Widzimy się już za parę godzin o dwudziestej, jeszcze dzisiaj. Pamiętajcie, że dzisiaj są dwa filmy, sam nie wierzę, że to się dzieje. No i do następnego filmu. Siema.